Dzień dobry wszystkim, kolejny odcinek. Dzisiaj jest Gold Digger. Tak, gramy znów w kopanie i mam nadzieję, że się tutaj nie wkopiemy. O, już. By nam się coś stało. Okej, to się trzyma. Doda? Tak, jeszcze więcej. Jeszcze coś? To, szybko, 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 szybko. Aj, zniszczyłam. Zniszczyłam to. Nie mam w ogóle mojego hełmu chyba. O, co to jest? Dobra, zróbmy tak. No nie wiem, nie widzę tutaj tego, co powinniśmy mieć. Nie, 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 nie. Co to jest? Aha, okej. Nie wiem, co to. Wchodzimy na górę. O, tu jest nasz wózeczek. Szybko. Jakie to szybkie. Oj, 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 oj. O, upgrade. No tak. O, tak się upgrade'uje. I to, pyk. I już. Dziękuję. Dobra, to już znika. To znika. To tu wchodzimy sobie. Nie, nie to, nie to. My chcemy to. My chcemy sprzedać. Hops. Hops. Hop, hop. Ile my zarobiliśmy za to? Tyle to ja się nie spodziewałam. Dobra, to łop. Oho. Ta, to lecimy. Po dobre rzecz, nie? Okej. Pyk. Pyk. Używamy. Jak my teraz będziemy kopać? I teraz to jest co 5. Teraz to my możemy grać, nie? Patrzcie, jak to tutaj przekopiemy się szybko. O. Hops. Dziękuję. I już. To jeszcze szybciej teraz skopujemy. Hehehe. Naprawdę dobrze, że to kupiliśmy. 34 monety na pewno. Nie, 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 nie. No nie. Zleję się. Ale słabo. Patrzcie to. Wylaliśmy całą wodę tutaj. Źle, że tak zrobiliśmy, ale teraz patrzcie. Tak to kopać.
Nie. Wodzie wolniej kopiemy. Nie. Już tutaj nie ma wody. Tutaj teraz zrobiliśmy basenik. Ops. Patrzcie. Wszystko tutaj dajemy. Oj, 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 oj. Ops. Powiększmy to jeziorko nasze. Jak my teraz zasuwamy. O. To wszystko to woda jest? Nie, to musimy to... Tak być nie może. Musi stamtąd się ta woda zlać. Co nie, wolniej. Tylko że za chwilę nam się powietrze skończy się. Jakbym zniszczył, to by nie było fajnie. Hops. Hop, hop, hop. Okej. Niebezpiecznie. O nie. O nie, zginę. No i rip. Okej. Okej. Zaczynamy reklama. No niestety.
Play War Thunder now. Join millions of players across the globe in massive battles on tanks.
I słabo. Oczywiście subskrybujcie kanał, bo jest to już 14. odcinek. Tak, jest to 14. odcinek. I teraz, no, fajne są odcinki, nie tylko ze Stumble Guys. A jeżeli oglądacie ten, a nie obejrzeliście innych, no to znowu zginąłem. To zachęcam was do oglądania poprzednich, bo było to no na przykład były jazda na motorze, ale ejku, tutaj dużo giniemy. Był też Stickman Hook. Ja oczywiście ze Stickman Hook nagrywać będę dalej. Znowu bym zginął, bo nie mam tej mojej czapeczki. To mnie denerwuje. Ona mi chyba gdzieś zginęła. Dobra, no to idziemy kupić, bo niestety giniemy. A my giną... Czemu to jest w wodzie? Okej, my ginąć nie chcemy. A jak nie mamy nic na głowie, to słabo. Nawet włosów na głowie nie mamy. O, tutaj nie wzięliśmy. To jeszcze sobie zarobimy trochę przy okazji.
I no, pieniądze. Skąd się pieniądze biorą tutaj? <clears throat> Dobra, nie będę tak ryzykował. No bo jednak taki szybki ten kilofik to nie jest, prawda? Słuchajcie, on się szybko psuje, tak jak płot w Minecrafcie. Więc to jest jego wada akurat. Już nie kopię chyba co 5. Co też jest słabe. O, znowu się <laughs> No znowu trochę kaski sobie zarobimy z tego, nie? A, czekaj. O, też coś jest tutaj. No to bierzemy. Co nam? Co to będzie? No. Ale ta skrzynka to jest najlepsza. Okej, no co by, to nie stać nas. A my chcemy sobie zupgrade'ować ten. A, czemu ja to zrobiłam? Dobra, nie wiem. <clears throat> Wejdź. Gdzie ten nasz wózeczek jest? Bo ja całkowicie o nim To zrobimy tak, nie? To sobie tak zrobimy. Po co tam iść w dół? Jak tutaj też przejście. Pewnie w kolejnych odcinkach z Gold Digger, jak w ogóle będą, to całe tutaj rozkopiemy. Wszystko, co się da. No dobrze, więc teraz sprzedajemy. No, nie za dobrze to sprzedaliśmy. Okej, teraz reklama.
Zachwyć się od pierwszego spojrzenia. Cupra Formentor to drapieżny design, oryginalny charakter i ekscytujące osiągi. Już od 568 zł netto miesięcznie. Poznaj Cuprę Formentor.
Okej, no to lecimy dalej. Musimy chyba nasz ten. Jak tu się? A nie mamy tej skrzynki w poprzednim odcinku. Czy nie w poprzednim, tylko w poprzednim odcinku z Gold Digger to my mieliśmy tą skrzynkę i tak mogliśmy tą naszą łopatę ulepszyć. A teraz tej skrzynki niestety no nie mamy. Dobra. No już prawie w połowie zepsute. Ale kopiemy, to najważniejsze. A ta łopata naprawdę nie jest dobra. To masz 400 tutaj tej. To jest mocne, no ale mamy nasz kilo. Ile my mamy? 92 monety, to nie jest za wiele. Wcześniej to kupę kasy zarobiliśmy, nie? Okej, tutaj już ostrożnie, bo słuchajcie... Okej, no. Dlatego ostrożnie, bo nie chciałam tam wpaść znowu. <gasps> Hops. Okej, no to lecimy tutaj coś. Co to tam jest gry? A, tak, ja to pamiętam, tu się zbiera te. Dobra, musimy się zupgrade'ować. Co możemy, co możemy, co możemy? Monety. Dobra. Hops, level trzeci, dziękuję. Wejść tu nie można, serio? Okej, tu się przekopiemy. No, tutaj ma na szczęście tylko 100. O, nie, tutaj jest 300. Fajnie. Znaczy tam 2000, to tam jest już w ogóle. Okej, może sobie jedna skopiemy? Nie no, ale to sensu nie ma. To sensu kompletnie nie ma, prawda? Teraz to nawet nic nie możemy za te zupgrade'ować. No dobra, jedziemy na górę. Jedziemy na górę, ba, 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 bam. Pyk, nie no. Chyba nie myśleliście, że ja będę kopał tutaj teraz. Nie wiadomo ile. Ale o. Ole! No ładnie. No ładnie. Reklama. Spodziewaliście się czegoś takiego?
Chrupiących paluszków, które łączą pokolenia. Lajkonik, legendarny moment, legendarny smak.
6, 9. Nie, to my sobie zejdźmy po tej drabince, co tutaj ją mamy. Nie. Hop. Aha, my trochę tych pieniędzy mamy. Więcej niż ja się spodziewałem. O. To się akurat przyda. No to zróbmy sobie tutaj teraz wybuch jakiś. Nie, no czemu to spadło? Co ja zrobiłam? Dobra. Schodzimy. A tutaj się coś dzieje. Tu się coś dzieje, o czym my nie wiemy. Okej. Tutaj możemy wybuch zrobić, bo to jest ten kolor taki. Hop, hop, hop. Hops. Pyk, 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 pyk. Okej, wychodzę. To te skały zniszczy? Znaczy te ruchome? Nie, żyją jednak. Czyli możemy tutaj też wybuch zrobić pewien. Okej, wychodzimy. Ratuj się kto może.
Ała. No to sobie zginęliśmy. Dobrze, no to lecimy dalej. Musimy tam zejść. No te literki zbieramy. A nie, ja myślałem, że my mamy ten. Że my mamy, no wiecie. No to. No jak to się nazywało? G. Ups. Szybko! Co? Co to tam było? Jakaś kupa? Serio? Okej. Jeszcze to uda się dodać? Nie uda się, serio? Już tutaj tych skał tyle jest. Patrzcie to. Patrzcie, ile tego jest. Jakie tu jest jeziorko. Hop. Dobrze. Pyk. Pyk. Nie, to nie wszystko. My tutaj dopychamy tych skał, żeby ich było dużo. Dwie monety. Patrzcie, jak ta woda się wyleje. Ile jej się wylało tutaj, nie? A, szybko! Dobra. Tu się coś stanie? Tylko że tknąłem. Ratunku. Okej. Zapomniałem o tym. Ops. I... O, upgrade. Dobra, to co mamy, to możemy i... No, na dzisiaj żegnajcie.